Hej, siemano ludziska, z tej strony Kupczyn i witam was trzy tygodnie przed premierą Black Opsa sześć. W tle leci gameplay, jest to Nuke ze snajperką e, na mapie Miami. No wiadomo, tam killstreaki się wbijają, nabija, liczą się do, do Nuke'a. E, gameplay jest skin, dlatego hitmarkery wyglądają tak, jak wyglądają. E, za nami dwa weekendy beta testów z Black Opsa sześć. E, moje opinie są, myślę, ogólnie pozytywne, ponieważ takie rzeczy, jeżeli chodzi o połączenie, no to ciężko to oceniać, ponieważ to były po prostu beta testy. Parę zastrzeżeń, które, które miałbym, no to kwestie killstreaków, że tam faktycznie wymagały one dosyć sporo punktów e, i zauważyłem także, granie po prostu objective dosyć mocno się po prostu opłaca, chyba tak mi się wydaje na ten moment, ponieważ punkty nabijane e, będąc tam w jakimś hardpoincie, e, przejmując flagi. Przypomina mi to trochę ala Black Opsa dwa, kiedy, kiedy będąc na punkcie robiło się kille, można było tam V SATA zdobyć praktycznie pię-, mając pięć, cztery, pięć kilo, killów na, na punkcie, więc bardzo szybko. E, oczywiście to, jak gra będzie wyglądać finalnie, no to, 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 to będzie efektem iluś tam tygodni, miesięcy i, i mam nadzieję, że będzie to dobre Call of Duty. No i sam fakt, e, że to jest Black Ops, nie? No to, to już pozytywnie nastawia. Może niekoniecznie ta nazwa, którą nadali temu tytułowi Black Ops sześć, trochę słabe. E, Black Ops Cold War fajnie się nazywało. E, no ale co, no ciągniemy tego tasiemca. Black Ops sześć, Black Ops sześć, no, no, <laughs> kurde, no kiedy to minęło, nie? No Black Ops dwa, dwa tysiące dwunasty rok, w przyszłym roku mamy dwa tysiące dwudziesty piąty e, i większość tych technologii, które praktycznie tam mamy, e, no to jest, jest wykorzystywana w wojsku, jakieś tam systemy trophy, e, jakieś tam drony, to, to dzisiaj nie jest żadne praktycznie novum. E, wojna, wojna na Ukrainie to po prostu też pokazuje. E, no i będę czekał z niecierpliwością na tego Black Opsa sześć, zamierzam w niego grać. Powiedzmy, że jeżeli były te, te weekendy beta testów, no to, to ciągle praktycznie full team ludzi miałem. E, co prawda nie grałem z Polakami, mam tam akurat na Discordzie jakąś taką ekipę różnych ludzi, Fra-, Francuzi, Niemcy i tak dalej. E, no ale jeżeli będą jacyś tam Polacy i tak dalej, ktoś będzie grał, zresztą no, widziałem, że ostatnio Razer powrócił do nagrywania filmików, więc z racji tego, że jest, istnieje crossplay, e, no to, no to naprawdę będzie chyba z kim grać. E, no tylko żeby gra po prostu nie zawiodła, nie? Tutaj mam dla was krótki naprawdę gameplay, krótki komentarz. E, W miarę fajny. Dzisiaj no chyba pub stomping i tak nie istnieje, ja tak naprawdę nagrywam te filmiki. Chyba zawsze nagrywam tak naprawdę dla siebie. E, I będę się z wami żegnał i praktycznie następny filmik, jeżeli jaki wrzucę, no to będzie Black Ops sześć. Do zobaczenia, cześć.